Słuchajcie, znajdujemy się u Maicola w kuchni, a w ogóle to jest fantastyczny dzień, dlatego że...
Dzień dobry, Paweł.
Dzień dobry.
Mamy jedno specjalny gość. Moja mama.
Mama Serena, buongiorno.
Buongiorno.
Ale poczekaj, poczekaj, ale ty ile miałeś lat?
12. 12 lat.
12 lat i co? I ty byłeś za kierownicą?
Ja byłem kierownica.
Słuchaj, Maicol, nie boisz się tego, że mama robi na trzy patelnie, a ty na razie masz tylko jedną?
No, to widzę właśnie, że tu coś nie tak.
Chyba jednak... Ja cię kręcę.
Mala kuchnia.
Twoja mama jest niesamowita. Jeszcze gnocchi robi, widzę. Udało się?
Udało się.
Mamy! Słuchajcie, zobaczcie, 9 minut, start, stopujemy. 9 minut 53 sekundy.
Bye.
Nie było to łatwe!
O, brawa!
Brawo, mama! Słuchajcie, znajdujemy się u Maicola w kuchni, a w ogóle to jest fantastyczny dzień, dlatego że...
Dzień dobry, Paweł.
Dzień dobry.
Mamy jedno specjalny gość. Moja mama.
Mama Serena, buongiorno!
Buongiorno.
Słuchajcie, i czas na challenge. To nie będzie taki standardowy challenge, że tylko Maicol będzie gotował, ale zmierzy się dzisiaj ze swoją mamą. A jak wiemy, Maicol prawie wszystkiego się nauczył od swojej mamy. No prawie, prawie.
Prawie, prawie, tak, tak.
Prawie, prawie wszystkiego. I oczywiście Maicol uważa, że jego lasagna jest lepsza, mama mówi, że jego jest lepsza, więc no... <clears throat> Nie wiem, komu lepiej wierzyć.
Musimy do końca próbować, tak?
Musimy, tak. Ale dzisiaj co będziemy robili? Maicol, powiedz proszę.
Okej, mama dzisiaj robi jedna zupa chlebowa, nazywa się pappa al pomodoro, chipsy bazyliowe, to ja nauczyłem, jak się robi. Do tego dodatkowo jakieś gnocchi z zwierzę kielbasa włoska i ser stracchino. To mama będzie robić. Ja teraz robię jedną tuńczyk z dodatki warzywami, sos tzatziki i kiedy jest smażony tuńczyk będzie na miód i na chia.
Okej. Wiesz, że na to jest tylko 10 minut.
Wiem.
Mama wie?
Lo sai che c'è solo 10 minuti?
Wie?
Yes. Super.
Okej, co? Uwaga! Odpalamy stoper. Do biegu, gotowi, start!
Pronta? Via!
Wystartowała maszyna i lecimy 10 minut. Maicol, Maicol, nie wiem, czy ty dasz radę pobić mamę, powiem ci.
Tak? Nie. Ale spróbuję.
No, będzie ci ciężko.
Spróbuję jak najbardziej.
Ja oczywiście troszkę ci, że tak powiem, leciutko ci poprzeszkadzam odrobinę.
Mama, ci sei?
Mama widzę, że posoliła wodę w tym czasie.
Vai, prendi tutto.
Już tutaj coś na patelni robi, a ty nadal jeszcze jesteś przy grzybkach swoich.
Ah, już? Brawa, brawa. <laughs> Tak, tak, tak.
Coś tak jakoś tak wolno ci idzie, słuchaj.
Bo ja se zrobię, wiesz, jakiś krojenia, krojenia, krojenia.
Masz dużo czasu, widzę bardzo. A, czyli to nie będzie takie zwykłe cięcie, tylko widzę, że idealna kratka.
Idealna.
Pojawia się.
W międzyczasu teraz dajemy tuńczyk Red Sake.
Tuńczyk przepiękny.
To jest naprawdę mój ulubiony tuńczyk.
Uuu, panie.
Ok, teraz bierzemy mini cukinię.
Na bogato. Słuchaj, jak mamy mamę przy okazji, to jakbyś mógł proszę tłumaczyć pewne pytania.
Tak. Ok.
Pierwsze pytanie do twojej mamy to, czy Maicol był grzecznym dzieckiem?
Mama mi sta facendo delle domande. Te continua a cucinare, eh.
Sì.
Mi sta facendo delle domande e mi chiede se sono stato un bambino buono.
No.
No. <laughs>
Pokazała tak. <laughs>
Buono, insomma, bravo.
A mówię, że dobre, nie. Dobre.
A, czyli taki, okej.
A, dobre.
Dobrze, a jakbyś mógł mamie zapytać się jeszcze jakąś taką historię, wiesz, z dzieciństwa, którą no, chciałaby przytoczyć, którą moglibyśmy się podzielić, bo na pewno, jako że byłeś tym bueno dzieckiem, to coś tam się może wydarzyło kiedyś takiego ciekawego, co byśmy mogli teraz wyjąć na wierzch.
Tak. No, wiesz co, raz to była bardzo, bardzo zdenerwowana, kiedy na jeden okazja zabrałem moja babcia samochód i pakowało całą moją kuzynkę, brat, czyli kuzynka była 5 lat, 6 lat.
No.
Druga kuzynka była bardzo młoda, 2 lata, mój brat 6.
Mhm.
Wypakowało wszystkie
Ale poczekaj, poczekaj, ale ty ile miałeś lat?
12. 12 lat.
12 lat i co? I ty byłeś za kierownicą?
Ja byłem kierownica. <laughs>
<laughs> No i co tam się wydarzyło?
Okej, tu idziemy już do patelni.
Ma quelli dietro sono accesi, eh?
Perché?
Perché
Ce l'hai qui un acceso.
Słuchaj, Maicol, nie boisz się tego, że mama robi na 3 patelnie, a ty na razie masz tylko jedną?
No, to widzę właśnie, że tu coś nie tak.
Chyba jednak coś mama widzę, że tak...
Coś nie tak. Ale ja lubię, kiedy na kuchni jesteśmy za dużo osoby, ja lubię chaos. To jest fantastyczne.
Ja bym chciał ci tylko powiedzieć, że minęły już prawie 3 minuty. Prawie.
Dobra? Mama, 3 minuti.
Eh?
3 minuti.
Sono passati?
Questo gas mi riesce a c'è. Nie mogę tego palić.
Vai, no, no, lasciala, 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 vai, vai, vai.
Ale miejsce potrzebuje na mnie.
Levati, levati. Vai a far tuo.
<laughs>
Nie mogę, nie mogę.
Dobrze, ale dokończ tą historię, bo wiesz, no... Jakiś taki rozproszony jesteś, nie wiem, o co chodzi. Tak jakbyś się spieszył, o co chodzi?
Allora. No, dwie palniki ja nie umiem to zapali, a mama zanerwowana już.
No, o tak. No dobrze, no to dokończ.
Tak prawdziwy kucharz, widzi na kuchnia, ona zdenerwuje od razu.
Ale dokończ historię, dokończ historię.
A, dokończę historia. Bo byliśmy w samochodzie razem z ten kuzynka i brat. Zrobiliśmy kilka kilometrów. Kupiliśmy loda, wracaliśmy, ale na mój z powrotem nie było fajnie. Bo naprawdę wszyscy zanerwowani to byli tego dnia. Okej, tu jesteśmy na patelni. Bardzo, bardzo prosto. Tu mamy miód, chia, dlatego i warzywami.
Dobrze, czyli teraz podsmażasz tylko tuńczyka, tak?
Międzyczasu, zrobimy jedna prosta i szybka sos tzatziki.
No, Maicol, powiem ci, że mama tam wymiata.
Tak?
Wymiata.
Bardzo dobrze. Bardzo, bardzo dobrze. Brawa, mama.
Zaczynam rozumieć, dlaczego wziąłeś tylko tuńczyka, bo bałeś się, że możesz się nie wyrobić przy mamie.
No wiesz co, widziałem, że mam tylko jedna palnika. <laughs> Czyli to było taki, nie?
Jakbyś mógł mamy zapytać się, co robi teraz, tak żeby nam przytoczyła troszkę.
Mama, ci sei? Mama, cosa stai facendo? Ti sta chiedendo?
Sto facendo pappa al pomodoro e gnocchi, tutto insieme.
Ok, pappa pomodoro, gnocchi, tutto insieme. Già jemy, già jemy. Teraz cytryna. Przepraszam, Paweł.
Nie szkodzi, nie szkodzi.
Ok. Dodajemy do tego super jakości toskańska oliwa z oliwek.
Mhm.
Ok. Jogurt naturalny. I mamy nasza prosta sos.
Mhm.
Do tego dodatek pieprz.
Tak.
No i to mamy już na koniec.
Dobrze.
Teraz smażymy na szybko nasze warzywa. Ci sei?
Sì?
Bardzo dobre.
Questo bolle, qui siamo pronti.
Ok.
Poczekajcie, ja spojrzę na czas. Mamy 5 minut i 15 sekund.
Czyli już warzywa. 5 minuti. 5 minuti.
Świat gastronomii jest niezwykle ciekawy. Jeżeli chcesz go poznać od podszewki, zapraszam do subskrypcji.
5 minuti. Masełko.
Ma come mi quando l'aglio?
Sól do warzywa. I tuńczyk prawie już gotowy.
Dobrze.
Czyli tutaj już możemy wyciągać
Jakbyś w tym czasie, ja wezmę, jakbyś w tym czasie mógł zapytać się mamy, czy ona miała jakieś inne plany na ciebie, czy zawsze chciała, żebyś został kucharzem?
wszystko. Ok, dziękuję. Mama, sei contenta che sono diventato un cuoco?
Sì, che sono contenta.
Avevi altri piani per me?
No.
Ok, grazie. Ona mówi, że pasuje, że ja jestem kucharzem.
Pasuje.
Pasuje, wszystko jest fajne, mam fajna rodzina, ona kiedy będzie na gości zrobię takie z mój syn jak babcie. Okej, tuńczyk odpoczywa troszeczkę, sekunda.
Dobrze, a powiedz proszę, co mama dodała teraz, jaki ser, co to jest za ser?
Okej, to jest stracchino. To jest mój ulubiony ser.
Mhm.
Czyli ona robi taka fajna sos na masełko, stracchino i salsiccia.
Ulala.
Tutaj jesteśmy na patelnia. Zrobimy nasze warzywa, które są dodatki do tuńczyk. I okej, mamy tu deskę, ale potrzebujemy druga. Ta deska.
Quanti minuti?
Którą?
Ta niebieska. Okej, tu jesteśmy. Dodajemy tuńczyk prawa, lewa na miód.
Proszę bardzo.
Do chia. Tu może być. Dziękuję, Paweł.
Proszę bardzo, ja już patrzę, ile mamy czasu za sobą. Słuchajcie, 7 minut.
Ile mamy? 4 minuty?
7 minut.
7, super. Mama, 7 minuti.
Capito? Se c'avevo il fornello dietro acceso, porca miseria. Ero già più avanti.
Va bene, va bene. Ok. To mamy. Ok.
No. Co mama powiedziała do ciebie?
Że ona potrzebowała jeszcze więcej palniko.
Jeszcze jeden?
Jeszcze jeden. Dobra, idziemy do talerz.
Słuchajcie, za nami jest w tym momencie już 7:50.
Mama, impiatta.
Ja cię kręcę.
Mala kuchnia.
Twoja mama to jest niesamowita. Jeszcze gnocchi robi, widzę. Ja cię kręcę.
Dajemy troszeczkę pietruszka.
Quanto manca? Per attaccare i punti, mi fa attaccare.
No, robi się pięknie.
Mama, impiatta.
In piazza, in piazza.
Dobrze. Słuchajcie, za nami 8 minut 20 sekund.
Dai, un minuto e mezzo.
Un minuto e mezzo, perché sai che la posso fare un minuto e mezzo.
Mama jest super. Dobra, tu mamy nasze warzywa dodatkowe. Takie kolorowe mini warzywa.
Piękne.
Dodajemy do tego kropeczka oliwa. Dobra, Toskana jakości. Kwiaty dekoracyjne.
Maicol, jak skończysz, to powiedz, właśnie minęło 9 minut. Przekaż proszę mamie.
Tak. Mama chce pomoc? Hai bisogno d'aiuto?
No, no, no.
Super mama, dai, dai, impiattare.
9 minut i 20 sekund. A czym teraz sypiesz?
A, taki powder na kolory, bo czarny talerz, wiesz. Okej.
Finito?
Finito. Ręce do góry.
Dobra, to czekamy. Czekamy na mamę, dobra.
Daj, mama.
Maicol, ty się wyrobiłeś w 9 minut i 35 sekund. Mama jeszcze zostało jej 20 sekund.
Daj, talerz na wydawka. Fatto? Okej.
Udało się?
Udało się.
Mamy! Słuchajcie, zobaczcie, 9 minut, start, stopujemy. 9 minut 53 sekundy.
Vai.
Nie było to łatwe!
O, brawa.
Brawo, mama! A! Maicol, ale ty miałeś dużo łatwiejsze.
<laughs> Mama to jednak wymiotła.
Ho fatto un po' acquoso.
Słuchajcie, to dawaj, teraz trzy, próbujemy. Trzy na...
Tylko wiesz co, ja dawałem paski talerz, a ona miała być taki i ona mówi, sos jest wodnista, ale wszystko jest okej.
No. To słuchaj, jakbyś zapodał nam zaraz jakieś trzy narzędzia, żebyśmy mogli stestować sobie wszyscy razem.
Okej, spróbujemy?
Eh?
Proviamo il sapore?
Sì.
Te provi il mio, io provo il tuo?
Tak, tak.
O, dobra. Mamy tutaj. Okej. I te ci sono una sola.
Vabbè, assaggio prima.
Okej.
Okej. Maicol, to co, testing? Może mama pierwsza, proszę bardzo.
Testing. Mama, dai, prova. Prova il tonno, la salsa, tutto insieme. Czyli próbuj wszystko razem, bo moje danie jest takie, że połączenie smaki ma być wszystko razem.
Okej, dobrze. Zaraz zobaczymy,
Ona zje też dekorację, bo dobra, jest okej.
czy maminka pochwali synka.
Może być.
Może być takie coś? No.
Dobra?
No. <laughs>
Proszę, Paweł.
Nie, Maicol, teraz próbuj ty mamy.
Okej, ja próbuję tu.
Tak.
Pappa al pomodoro, moje ulubione. A.
Faccio schiacciare.
Dobra.
Dobrze jest?
Dobrze.
Pokaż, ja zacznę od tuńczyka.
Ma dire la verità.
No kurczę.
Tu idziemy do gnocchi i salsiccia.
Ale jest piękny.
Esatto.
To jest lepsze. To jest super.
To. Poczekaj.
To, nie, to dla mnie gnocchi lepsze od pappa al pomodoro. Naprawdę super.
No ale też pyszne.
Voleva un cucchiaino però.
Buoni gli gnocchi. Buoni gli gnocchi.
Nie no, mama.
<laughs> A co wygrała?
<laughs> Mama. Mama mia.
No dobra.
<laughs> Pyszne.
Dziękuję, Paweł.
Nie, to my dziękujemy. Słuchaj,
Mama, buonissimo.
Ah, meno male.
mama bonissimo.
Grazie.
<laughs> Ma era un po' sciocca quella, sì.
No.
Wszystko tu gra, wow, ale super. Słuchaj, wprowadzaj do karty od razu, nie?
Tak? <laughs> Prowadzimy do karta.
No, słuchajcie, bardzo wam dziękujemy za to, że byliście z nami. To był niestandardowy odcinek, ale przepyszny.
Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo, dzięki.
Dziękujemy. Grazie mille.